<laughs> Strumyk rzeczka.
Dzisiejszy czas 2200.
O, jakieś gówniane fanty.
Szkoda, że nie było można nagrać radości z wydobycia. Siemano widzowie, z tej strony Sławczi. Dzisiaj gościnnie na kanale u Bestii. Idziemy na spacer, a tak naprawdę na wykop. Idziemy po sprzęt. Tak musimy się przygotować. Bierzemy naszą kosę do sprzętu. Łopata z fiskarcika i pitpointerek. Widzimy się na drodze. Idziemy na miejscówkę, na pobliską łąkę. Ale masakra, buta w pizdu, ale twardo. Twardo do przodu.
Fajne buty masz do tego. Siemano widzowie.
Buty przystosowane. To nie? Aj. Nie, widać?
<laughs> Strumyk rzeczka.
Jaki będziemy szukać? Rutus Argone. Cena gdzieś około na dzisiejszy czas 2200. Ile? Sztychówka Fiskars 60-70 zł i pitpointer Chińczyk różnie od 30 do 50 do 70 zależy. Włączamy maszynkę. Musimy go dostroić do gruntu. I szukamy. Wyłączymy.
O, jakieś gówniane fanty. Sławek, a co się stanie, jak pod gównianym fantem znajdziemy jakiś porządny fant?
Przesuwamy i kopiemy. To jest hobby.
Jest pierwszy. Kopiemy. Dobra.
Myślisz, że to coś dobrego?
Coś jakoś głębiej. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Jest czy nie ma?
Żebyś czołga nie wykopał.
Tu coś jest tak. Na boku dziury. Tu? O! No, ciekawe nawet. Jeszcze, że myślę, że to na barany, ale... Jakoś kurde. Trzeba będzie oczyścić, później zobaczymy na podsumowaniu. O, takie oczka. No. Fajne. Zakopujemy oczywiście dziurę, tak żeby nie było śladów.
I lecimy dalej.
Idziemy dalej. Mamy sygnał. Kolejny. Pogoda sprzyja ładna.
Widoki ładne. Widoki piękne. I co tam wykopane?
Halo. Już?
Ja.
O, jest.
Podkowa?
Coś w stylu. Aha, podkowy.
To jest pół podkowy, będziesz miał pół szczęścia.
No to bumerang. Nie no, fan to fan. Podkowy. No.
To chyba druga ta połowa tej twojej tej podkowy.
Podkowy. No, to jest
Drugie pół szczęścia.
ładniejszy, ale co to jest? Zaraz się dowiemy. A nie, bo jakaś monetka wpadła. 45, a nie, to jest tak no. Powiedzmy. Kościeżonka.
O, to poskładamy. Dobra, to jest. A nie, co to pod górą? Nie. A, jest monetka, monetka. O. Była. Jest. O, zgryziona. Ciężko na razie stwierdzić. Jakoś co to jest jedynka? 10, 10 czegoś.
Jaki zafascynowany.
Dobra, sprawdzimy na podsumowaniu po oczyszczeniu. Nie wiem. Jest coś. A. Mamy. Co to jest EB?
Ktoś tu piwo walił.
Dziura kolejna z rzędu, ale jeszcze chwilę czasu mamy.
Napiłbyś się, Sławek, zimnego piwa?
Zimnego piwka?
Jaki wzrok!
Z pianką. <laughs> Jasne, że ja.
Facetka od matmy mi zawsze mówiła, się nie będziesz uczył, będziesz doły kopał. Wykrakała, suka. Zobacz, kurwa, co mi przyszło na stare.
Sygnał dość ładny. Teraz go sprawdzimy. O. Czekajcie. Tu i tu?
To i tu, i tu.
Tu i tu niby. Ty, o. No i się chyba złom, ale tamten drugi lepszy. Jakieś złomisko. O, nawet. O, coś małego. Co tu mamy? Korzeń. O kurde. Z bandaża. Gościu zachlastało chyba.
To będzie pewnie drugą część w tym.
Leci.
Wracamy z powrotem do samochodu. Jeszcze parę dołków zrobimy, jeśli będzie nam dane oczywiście. Mała przerwa. Jest Robert, BeSTia.
Siema widzowie.
<laughs> A kurde.
Patrz kurwa, bez wykrywki, patrz jak świecą.
No co za menele ty.
Widzisz mnie? Co? Widzisz mnie? Widzę, Brek, dobrze!
Ty, co z czego to jest?
Dawaj, bierzemy, posprzątamy za nich.
Z czeskim coś tam Bronxem. Zatecki ty.
Zatecki.
Nie.
Skoszone. Sygnał gdzieś w tej bryle. Zaraz zlokalizujemy. Tu. O. Jakaś blaszka czy co? O. Jakieś części z traktora.
Żyletka.
Dobrze. Idziemy dalej. Czas leci. Widzowie, kurde szkoda, bo kamerka się nie nagrywała. A tu taki fant, taki traf.
Pokaż co tam masz.
Szkoda, że nie było można nagrać radości z wydobycia. Nie wiem, czy to ja zniszczyłem, czy to było zniszczone. Ale jest ładny pierścioneczek. Obmyjemy, później zobaczymy, czy coś pisze. Super. Takie coś cieszy. Powiemy. Zasypujemy. Dość głęboko to było, ale udało się dość tak ładnie namierzyć nawet. Dobry sygnał.
Ładnie zakopane.
Tak jest.
I co, lecimy ku aucie.
Lecimy jeszcze. A droga krótka, może ze dwa sygnały się uda. Pole takie dość widać. Przełożone bym powiedział, ale nie przeze mnie.
Zobaczcie, kopiemy sobie w takiej fajnej okolicy. Zobacz, co kolega mi daje. Daje mi takie oto druty. Wyostrzy to dzisiaj. Halo. O, daje mi takie druty, a pierścionki znajduje sam. Idziemy tam do niego.
BeSTia pierwszy raz z wykrywaczem w ręku.
Jako się to szuka? Tak to mam trzymać?
Halo, halo.
Tak to mam trzymać czy na odwrót?
Nie tą stroną.
Zmienić, ja? Tak.
A widzisz.
Profesjonalnie. Dobra, teraz sztychówkę, jakby my znaleźli. Tak się to kopie, tak?
Tak to może ręce ranić.
Ty, to ostre jest nawet. W sumie. I czekaj, coś mi jeszcze to dał tu fajnego.
Jeszcze masz trzeci sprzęt.
Jeszcze jest trzeci sprzęt i najważniejsze, co to pomagier? Przez dzień jako pinpointera, w nocy wiadomo do czego kobietom służy.
Przez dzień bohater w nocy bestia.
Pozdrawiamy widzów. Subskrypcja, łapka w górę. Co?
<laughs> Przez dzień bohater w nocy bestia.
No. Przez dzień bohater, w nocy bestia. Dokładnie tak jak mówisz. Pozdrawiamy widzów i wiecie co robić tam.
Pozdrowionka. Idziemy do auta. Do samochodu koniec wykopków. Godzinka, dobra godzinka zleciała. Ruszamy. Wracamy z bestią z wykopków. Fanty obmyjemy w domu. Pokażemy. Jeśli film się Wam spodobał, jeśli chcecie więcej, subskrybujcie kanał, łapki w górę. No to na razie do pokazu fantów.
Jeszcze sklep po drodze.
Jakieś piciu kupimy.
I widzimy się na podsumowaniu dokładnie.
W podsumowaniu.
No idzie jakiś ucieszony, ciastka w łapie i idzie.
Trzeba sobie osłodzić życie.
Po wykrywce.
W wykrywce 3 bity. Masz bestia. Bestia wie, co z tym zrobić.
No kurwa no.
Mamy podsumowanie. Jakaś część podkowy. Dwie nakrętki. Łożysko. Kapsel. Aluminium z szampana bodajże, blaszki. Drucik, dwa jakieś nieznane metale. To są tego trzy rzeczy. A z tych lepszych mamy ten pierścionek. O, tak by wyglądał cały. I 10. Jeszcze nie wiem do końca czego. Napiszemy najwyżej w komentarzu. Jeśli się Wam podobało, zalajkujcie, subskrybujcie kanał i dajcie znać, czy chcecie więcej. Pozdrowionka, na razie.